To, co nieśmiertelnego w sztuce i jej powołaniu dla społeczeństwa jest, to właśnie uszanowanie pracy ludzkiej. Sztuka jest kościołem pracy.
Praca myślenia, która nie wytrzymuje sytuacji zewnętrznie spowodowanych, ale od nich zależy, jest zerem i nic a nic w sferze myślenia nie znaczy i nic nie jest warta.
Jestem z pokolenia najnieszczęśliwszego z wszech historii świata, bo otoczonego wzgardą, o którą mniejsza, obojętnością, o którą mniejsza, ale niedołężnością, o którą nie mniejsza, bo ta demoralizuje radykalnie.
Kiedy cała inteligencja są ludzie, bez butów lub lokaje, nie może być odwagi cywilnej i nie ma jej.
Niewolnicy zawsze i wszędzie niewolnikami będą. Daj im skrzydła u ramion, a zamiatać pójdą ulice skrzydłami.
Powiedziałbym i napisałbym, że jeżeli Polacy nie mają i nie chcą uprawiać zdolności podniesienia nieprzyjaciół ojczyzny do godności znośnych sąsiadów, to wszystko na nic się nie zda.
Zadania i możliwości. Nie stracenie tylko z oczu tego, co można, jest warunkiem uczynienia tego, co potrzeba. Inaczej zaś wszystko jest niewczesne, to jest niehistoryczne, nieprawdziwe i owoców żadnych nie przyniesie.